Ponad 500 tysięcy złotych wydała gmina Lubawka na walkę z COVID-19. Przez ostatnie 3 miesiące gmina podjęła szereg działań, których celem było zapobieganie COVID-19 oraz pomoc dla osób dotkniętych skutkami pandemii.
To są środki ochrony osobistej i zdrowotnej przeznaczone nie tylko na urząd, ale na wszystkie jednostki organizacyjne, w tym właśnie ośrodek zdrowia. To są również te wszystkie środki, które były uruchamiane na dezynfekcję miasta i gminy tych miejsc publicznych. To są również zwolnienia z czynszów, odroczenia z podatków i zwolnienia z podatków. W tej chwili na dzień dzisiejszy to jest około 550 tysięcy złotych. Ubyło z kasy budżetu gminy Lubawka.
Mniejsze wpływy oraz wydane środki na walkę z koronawirusem mogą oznaczać cięcia w gminnych inwestycjach. Burmistrz Lubawki jednak nie poddaje się i wspólnie ze swoimi współpracownikami pozyskuje środki, które pomimo wydatków pozwolą na dalszy rozwój.
Do końca czerwca chcę z panią skarbnik, ale też i z radnymi usiąść nad wszystkimi zaplanowanymi inwestycjami, żeby zobaczyć, które muszą być odłożone na rok przyszły. I kończymy już takie opracowania. Pierwsze 2 miesiące były takie dosyć katastrofalne, bo spadek był o około 40%. Czerwiec, koniec maja i początek czerwca jest ociupinkę lepiej, idzie, wraca do normalności, więc myślę, że nie będą to aż takie ostre cięcia, jakie planujemy. Chciałabym już może od przyszłego tygodnia uruchomić fundusze sołeckie na place zabaw, ale też kończymy pisać projekt. W końcu udało się dojść do konsensusu, jeżeli chodzi o Park Watra, to częściowe zagospodarowanie, które mamy projekt z kwiatu lnu 300 tysięcy. Też obecny mały grant na 50 tysięcy też pokazał się z kwiatu lnu. To jest regionalny program operacyjny, ale przewidziany dla obszarów wiejskich, w tym małych miasteczek, jakim jest Lubawka. Także łącznie to już będzie 350 tysięcy, a też dodatkowo mamy w tej chwili Rozpoznanie nowych tematów, takich małych grantów, ale inwestycyjnych. Z Euroregionu Nysa jest, na jesień będą przyjmowane wnioski właśnie o zagospodarowanie takie turystyczne i chcemy też 30 tysięcy euro przeznaczyć na zagospodarowanie Parku Watra. To pozwoli już powoli zamknąć się w kwocie no, prawie pół miliona złotych. A przypomnę, że koncepcja zagospodarowania terenów zielonych, które mamy od 2016 roku, w tym i Parku Watra. Park Watra jest oszacowany, gdyby chcieć zrobić wszystko od A do Z w ciągu jednego roku trzeba byłoby wyasygnować około 4 milionów złotych na taką inwestycję.
Dobrą informacją jest również fakt, że zadania, które się rozpoczęły, nie są zagrożone i ich realizacja cały czas trwa.
Te inwestycje, które zostały już podpisane umowy i były już realizowane, nie mogły być wstrzymane w żaden sposób, bo też nie wiedzieliśmy, jak się skończy, jaka będzie, jak podsumowanie koronawirusa, jak będzie wyglądało w gminie Lubawka, chociaż nie do końca jeszcze wiemy tak na 100% w tej chwili, ale już jakieś trendy można wyciągnąć z tych 3 miesięcy. Bukówka, zagospodarowanie zbiornika Bukówka idzie pełną parą i też ma się ku dobremu. Różne słyszę opinie, jedni narzekają, że ścieżka taka, że to za mało, że w Kowarach jest lepiej. Drudzy chwalą za taki rozmach. Ja przypominam, że tutaj mamy 15 kilometrów ścieżek, a chociażby w Kowarach to jest obszar, nie wiem, jakiegoś 500 metrów kwadratowych czy kilometra, 1000 metrów kwadratowych do zagospodarowania. Tu mamy powierzchnię dużo, dużo większą i tego zainwestowania nie będzie widać. Zresztą chcemy, żeby zbiornik Bukówka był dziewiczą taką inwestycją i zresztą właśnie plan przestrzennego zagospodarowania takie obowiązki nakłada. Tam tylko od strony Miszkowic można zrobić zagospodarowanie takie turystyczne, natomiast cały zbiornik jest wyłączony z jakiegokolwiek inwestowania poza tą ścieżką rowerową, ścieżką pieszo-turystyczną. I to się kończy powoli. I po zakończeniu, jak wyłonimy operatora, czy znajdziemy sposób na zarządzanie tym obiektem, dopiero będzie można oceniać, co i jak jest na Bukówce. A przypomnę, że Bukówka od 30 lat była niemożliwa do zrobienia. Dopiero ostatnie 3 lata pokazało, czy moja determinacja i współpraca tutaj pracowników umożliwiła Uzyskanie zgody od wszystkich właścicieli, bo gmina nie jest właścicielem tam żadnego terenu, napisanie projektu i otrzymanie środków zewnętrznych. Przecież to jest naprawdę nie byle jakie wyzwanie było postawione. Ja je sobie postawiłam od samego początku w momencie kandydowania już pierwszy raz w 2006 roku, jak startowałam na radną gminy Lubawka, wiedziałam, że zbiornik Bukówka jest warty tego, żeby zagospodarować go turystycznie, bo on może być wizytówką naszą na zewnątrz, ale przede wszystkim może poprawiać lepsze samopoczucie i lepsze spędzenie wolnego czasu dla naszych mieszkańców gminy Lubawka. Do tego dochodzi jeszcze chodnik w Miszkowicach, który realizujemy wspólnie z Dolnośląską Dyrekcją Dróg i Kolei. W sierpniu chcemy złożyć wniosek o następny odcinek tego chodnika na następne lata, bo marzyłoby mi się dociągnąć ten chodnik aż do Jarkowic, do końca Jarkowic. I to wymaga czasu i takiego dłuższego i konsekwentnego pilnowania tych tematów. To są te trzy inwestycje, które musiały być zrobione i są robione, bo umowy zostały podpisane.